W dzisiejszym odcinku: ile zarobią Adamek i Khalidov? Okniński o popku. Pudzianowski o walce na frikowej gali. Zawodnik U F C zawalczył z niepełnosprawnym. Mike Tyson wróci do ringu? Były zawodnik U F C ostro o zarobkach w największej organizacji na świecie. Mamed Khalidov przygotowuje się do swojego pierwszego pięściarskiego pojedynku z Tomaszem Adamkiem, trenując również z Michałem Materlą, swoim dawnym rywalem z K S W. Spotkali się na zimowym obozie treningowym w górach, gdzie Materla podzielił się wspólnymi zdjęciami i skomentował: Tylko ciężka praca, Mamed Khalidov będzie gotowy. Maciej Kawulski, jeden z szefów organizacji K S W, wyraził ekscytację na mediach społecznościowych dotyczącą walki wieczoru gali X T B K S W Epic z udziałem Tomka Adamka i Mameda Khalidova. Zaznaczył, że walka inne niż zwykłe gale K S W nie będzie dostępna na Viaplay, lecz w systemie pay-per-view lub na Kanał Plus Online. Na profilu K S W pojawił się emocjonujący zwiastun walki pomiędzy Adamkiem a Khalidovem, przedstawiający krótki fragment zapowiedzi tego starcia legend.
Nie chcę się powtarzać, ale podobno czas jest najgorszym przeciwnikiem każdego sportowca, bo to przeciwnik, z którym się nie da wygrać. Jak patrzę na tą dwójkę, to myślę sobie, że może nie da się z nim wygrać, ale chociaż na chwilę ograć.
Największy z największych, legenda K S W.
W momencie, jak usłyszałem, że Tomek Adamek mówi, że chce toczyć jeszcze jedną walkę,
Wielu go kocha, wielu dzięki niemu zaczęło uprawiać sporty walki.
no to już pomyślałem sobie, że dla mnie było to wymarzona walka.
Dlaczego nie wracać, jak jestem zdrowy, a jeszcze chcę dać kibicom pocieszyć się moim stylem.
Adamek to jest, nie wiem, czy ktoś większe osiągnięcie ma w boksie.
K S W zaprasza na pełną zapowiedź walki Adamka z Khalidovem, dostępną na kanale YouTube K S W. Martin Lewandowski, współwłaściciel K S W, w wypowiedzi dla fakt kropka p l stwierdził, że zarobki Tomasza Adamka i Mameda Khalidova za ich walkę na K S W Epic będzie rekordowa, przekraczając potencjalne trzy miliony złotych. Wcześniej takie sumy zarabiali Khalidov i Pudzianowski w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Lewandowski w rozmowie z Karolem Garncarzem wykluczył możliwość zorganizowania pożegnalnej walki dla byłego mistrza K S W Marcina Wrzoska, który skupił się na freak fightach, sugerując, że Wrzosek prawdopodobnie już nie wystąpi w K S W.
No, na pewno na K S W Epic nie zawalczy. Ja w ogóle nie słyszałem, żeby, znaczy coś tam słyszałem, że zamierza, ale no wiesz, no, my nie jesteśmy platformą, że dla zawodników, którzy od nas odchodzą, nagle mają kończyć u nas kariery i to jest, wiesz, bo tak było w przypadku Zawady, drugiego Zawady i każdy jakby chce kończyć u nas kariery. Trzeba było się też zastanowić w momencie, kiedy, wiesz, jakby inne marzenia tym zawodnikom chodziły po głowie, gdzie ja miałem plan zarówno wobec Marcina, zarówno wobec Zawady, inne, oni zdryfowali w inny kierunek. To nie rozumiem, dlaczego jeżeli tak zdryfowali i mieli takie wspaniałe inne marzenia, nie powiodło im się, to ja mam teraz na koniec dnia im po prostu dawać jakąś taką kartę na zasadzie mówić, że wszystko jest okej, I było, nic nie było. No nieprawda, było dużo, było dużo niesnasków, ja nie mam specjalnie potrzeby, znaczy już wiadomo, Zawada już przeszedł na emeryturę, chyba że o Dawidzie mówimy, to też jest w ogóle historia, o której chcę zapomnieć i tak samo o Marcinu, o Marcinie Wrzosku. Mamy tylu zawodników.
W rozmowie z Mirosławem Oknińskim na kanale Fansportu T V trener Akademii Sportów Walki Wilanów stwierdził, że Popek jest skończony jako zawodnik i nie powinien pojawiać się na wydarzeniach sportów walki.
E, tym swoim zachowaniem pokazał się, że jest kompletnym debilem, ale już debilem przez duży D i dla niego nie ma miejsca w, tutaj jakby e, m, powinien być odsunięty e, ze wszystkich e, wydarzeń sportów walki, dlatego że to, co po prostu on zademonstrował, jaką mm, pokazał po prostu swoją stronę, jak, jak pokazał siebie, to po prostu jest dno dna i, i to już chyba, no chyba już gorzej nie można. No, pewnie może on by wymyślił jeszcze coś gorszego, głupszego, ale po prostu ten człowiek powinien być wykluczony ze społeczności M M A, e, bo po prostu nie dość, że był sła-, kiepskim zawodnikiem M M A, no to, e, po prostu swoim, tym swoim zachowaniem po prostu przekreślił siebie. Siebie przekreślił, on jest skreślony już moim zdaniem. Ta osoba nie powinna w ogóle być zapraszana na galę M M A, nie powinna.
Borys Mańkowski, znany jako Diabeł Tasmański, w wywiadzie na kanale Karola Garncarza wyjaśnił, że nie będzie uczestniczył na gali K S W w Gliwicach, na K S W Epic.
By było się bić na tej gali, e, ale niestety mogę na dzień dzisiejszy mogę pozwolić sobie tylko na walkę na zasadach bokserskich. E, niestety liczne kontuzje tutaj mnie, mnie zastopowały jakby w rozwoju M M A. E, obecnie się borykam z, z problemem z nogą właśnie i dlatego e, no nie mogę być na tyle sprawną małpą, żeby móc sobie pozwolić w ogóle na trening M M A. Jak na razie mogę boksować, mogę robić siłownię i, i prędzej tutaj mógłbym zawalczyć z kimś w boksie na razie niż, e, niż na K S W w M M A. Także
Krótka przerwa, zanim przejdziemy dalej. Mamy do Was ogromną prośbę. Celem kanału M M A Info jest uzyskanie dwudziestu tysięcy subskrypcji i tylko z Waszą pomocą uda się to osiągnąć. Bez zbędnego przedłużania lecimy dalej. W dalszej części wywiadu Borys Mańkowski podzielił się swoimi przewidywaniami na temat walki Khalidova z Adamkiem.
boks, nie? Tak, kurde, inaczej. W dużych rękawicach obstawiam Tomka, Adamka, kibicuję całym sercem Mamedowi Khalidowi, Khalidowowi i to nawet, żeby e, znokautował Tomka i wtedy ja sobie powiem ha, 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 a mnie nie znokautował. <laughs> Na przykład. E, ale jakby się bili w małych rękawicach do M M A, to wtedy obstawiałbym Mameda. Z racji tego, że po prostu to jest...
No nie no, duże, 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 duże.
No, no wiem, dlatego obstawiam Tomka, kibicuję Mamedowi.
No, ale Tomek sześć lat prawie nie walczył.
No nieważne, ale to, ale to jest bokser.
Nieważne.
Mariusz Pudzianowski, długoletni zawodnik K S W, w wywiadzie na kanale Olimp przyznał, że otrzymuje propozycje walki w organizacjach freak fightowych.
Chodzą do mnie federacje freak fightowe, mhm. proponują mi dużo większe pieniądze niż K S W.
Niż w K S W.
Tak, proponują mi.
Już jedna była federacja, druga. Nie dziękuję. Małą łyżką najem się. Chochlą bym się udławił.
Ale to nie jest też, Mariusz, trochę kwestia lojalności?
Pieniądze to nie wszystko. Ktoś powie, a bo ten se tak mówi. W, na, jak już dochodzisz do pewnego etapu, coś więcej się liczy niż pieniążki. Pieniążki mam, wystarczy mi. A później się liczy coś więcej. Tak jak już ci powiedziałem, tylko zaufanie budujesz dwadzieścia lat.
Pudzianowski skomentował aferę związaną z Popkiem, podkreślając szkodliwość narkotyków. Jego post na mediach społecznościowych był reakcją na skandal z udziałem rapera. Pudzianowski, który wcześniej pokonał Popka w walce, stwierdził: narkotyki to zło, trzeba robić to z głową. Artur Szpilka również skomentował wypowiedź Pudzianowskiego, mówiąc, cytując, z tym, że akurat z narkotykami nie da się z głową. Uważam, że to największy problem dzisiejszych czasów, mówi wam to ktoś, kto stracił na tym trochę swojego życia. Nie chwalę się tym, a przestrzegam. Od pięciu lat wolno od tego gówna. Artur Szpilka przedstawił swoją opinię na temat nadchodzącej walki Khalidowa z Adamkiem w rozmowie z Andrzejem Kostyrą dla Super Expressu.
Ponieważ Tomasz Adamek jest zawodnikiem, który spędził w, w boksie, ojej, lat temu, no to dinozaur można powiedzieć, prawda? Więc pod każdym względem w ringu podejrzewam powinien być lepszy, ale wychodzi do zawodnika niekonwencjonalnego, zawodnika, po którym nie wiesz, czego się spodziewać, po Mamedzie Khalidowie, którym, jak wiemy, po każdej walce reprezentuje coś innego. Przede wszystkim jest bardzo przebiegły w ringu, do tego pamiętajcie jedną najważniejszą rzecz, to nie jest ring, to jest klatka. Nie ma cornera, nie da się łatwo, bardzo łatwo wyjść, jeżeli zapędzisz gościa do boku, klatka jest okrągła, więc idziesz na boki i wychodzisz. Jestem bardzo ciekawy i może wiele osób to zaskoczy, ale upatruję faworyta w Mamedzie.
Szpilka wyjaśnił, kiedy i z kim planuje powrócić do klatki K S W.
No, tego jeszcze chyba nie wiem, czy mogę mówić. Ja coś tam wiem. Jest to na przełomie maja, czerwca. Wracam. I co? Do trzech razy sztuka, panie, panowie.
Walka, szpilka, wrzosek.
Au.
W internetowym głosowaniu fanów K S W Damian Piwowarczyk zmierzy się z Kleberem Silvą, a Rafał Haratyk z Marcinem Wójcikiem w turnieju wagi półciężkiej na gali X T B K S W Epic. Gala będzie wyjątkowa, z powrotem do korzeni konfrontacji stylów i formuły turniejowej, gdzie cały turniej odbędzie się podczas jednego wieczoru. Półfinały będą dwurundowe, a finał trzyrundowy. Francis Ngannou, były mistrz U F C, przygotowuje się do swojej drugiej walki w boksie przeciwko Anthony'emu Joshui. Jego trener Eric Nicksick uważa, że styl walki Joshua pasuje Ngannou, jak powiedział w rozmowie dla M M A Fighting. Nie chcę mówić, że Joshua będzie bardziej podatny na znokautowanie niż Fury, ale na pewno wydaje się być bardziej wygodny do walki pod względem stylistycznym. Anthony jest zawodnikiem, który dobrze radzi sobie w walce, ukrywając się za ciosami i prostymi, ale wydaje mi się, że powinniśmy znaleźć drogę do celu bez uganiania się za nim. Przy jego stylu walki Francis powinien go złapać. Paulo Costa jeszcze nie podpisał kontraktu na walkę z Robertem Whittakerem, ale Whittaker jest przekonany, że ich starcie się odbędzie, jak wyjaśnił w programie The M M A Hour. Nie martwię się tym, nawet nie wiedziałem, że jest taka sytuacja i że to jest dla kogoś problem. Jak U F C proponuje mi walkę i się na nią zgadzam, to jest dla mnie temat zamknięty. Nie ma znaczenia, kiedy podpiszę kontrakt. Skoro powiedziałem, że zawalczę, to zawalczę. Moim zdaniem ta walka jest dobra dla nas obu. Obaj jesteśmy wysoko notowanymi średnimi, którzy chcą ponownie wejść na szczyt. Nie widzę powodu, aby on miał zrezygnować z tego pojedynku.
Max Holloway, były mistrz wagi piórkowej U F C, będzie walczył z Justinem Gaethje na gali U F C trzysta. Holloway uważa, że ich pojedynek będzie prawdziwą walką wieczoru dla fanów, jak powiedział dla serwisu M M A Fighting. Wiem, że oni nadal pracują nad walką wieczoru, ale gdy tylko ogłoszono moją walkę z Justinem, ludzie zaczęli nieco inaczej mówić o gali U F C trzysta. To wydarzenie zaczęło im się podobać. W większości nasze walki są odbierane przez fanów jako prawdziwe starcie wieczoru. Ludzie wiedzą, czego mogą się po nim spodziewać, a ja nie mogę się doczekać, aby to fanom dać. Jailton Almeida, niepokonany w U F C, przegrał charytatywny pojedynek z Alvaro Borgesem, sportowcem z zespołem Downa, podczas gali Demo Fight osiemnaście. Pojedynek zakończył się w parterze, gdzie Borges skłonił Almeidę do poddania się. W rozpisce gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć nastąpiły zmiany w kolejności walk. Polscy zawodnicy Mateusz Gamrot i Michał Oleksiejczuk będą walczyć odpowiednio z Rafaelem dos Anjosem i Michaelem Pereirą. Pojedynek Gamrota spadł w karcie wstępnej, a walka Oleksiejczuka awansowała i teraz zamyka kartę U F C Fight Pass. Walki Polaków dzieli tylko jedno starcie na karcie wstępnej. Mike Tyson, mimo zakończenia kariery, wciąż budzi emocje i jest wyzywany przez kolejnych rywali. Ostatni zawodowy pojedynek stoczył w dwa tysiące piątym roku, ale powrócił w dwa tysiące dwudziestym roku na starcie pokazowe z Royem Jonesem juniorem. Teraz planuje pojedynek z Fiodorem Jemelianenko, legendą M M A. Walka ma się odbyć w Arabii Saudyjskiej, gdzie Tyson Fury zmierzy się z Aleksandrem Usykiem. Neil Magny, doświadczony zawodnik M M A, w programie The M M A Hour przyznał, że U F C stawia przed nim młodych rywali, aby mogli budować na nim swoją markę. Magny jest jednak zdecydowany kontynuować pokrzyżowanie planów organizacji. To dość oczywiste, co się tutaj dzieje. Walczę z gościem, który jest niepokonany w U F C. Jest młodą, wschodzącą gwiazdą, która walczy na swoim terenie. To była dla niego ogromna szansa na wdarcie się do rankingu. Przyjmuję tego rodzaju przeciwności z otwartymi ramionami. Ostatecznie tak są porozkładane te karty na stole. Muszę stawić czoła młodym zawodnikom, którzy chcą wejść do rankingu i muszę z nimi wygrywać w imponujący sposób. Dricus Du Plessis, nowy mistrz wagi średniej U F C, ujawnił, że po walce na U F C dwieście dziewięćdziesiąt siedem z Seanem Stricklandem przyznał, że to Du Plessis wygrał ich pojedynek. Strickland sam ocenił, że to Afrykaner był lepszy. To pierwszy raz, gdy powiem to publicznie. W walce podszedł do mnie, zanim orzekli moje zwycięstwo. Podałem mu rękę i powiedziałem, że jest wojownikiem, że daliśmy świetną walkę. On przyznał, że go na pewno pokonałem. Powiedział, że zasłużyłem na wygraną, że wygrałem ten pojedynek i go pokonałem. Przyznałem mu rację, zgodziłem się z nim. Widać to było na jego twarzy, że wie, że to ja wygrałem. Kiedy sędzia trzymał nasze ręce, to wiedział, że nie wygrał tego pojedynku. Dana White, prezes U F C, odniósł się do kontrowersyjnych wypowiedzi Seana Stricklanda, porównując je do postawy Tyrona Woodleya wobec ruchu Black Lives Matter. White powiedział: to jest Ameryka, tutaj każdy może mieć własne zdanie. Tak jest z Seanem Stricklandem, on mówił wiele dziwnych rzeczy. Nie zgadzam się z nim w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, ale ma prawo mówić co chce. A jeśli tobie się to nie podoba, to po prostu nie oglądaj tego. Włącz jego walkę i czekaj, aż dostanie w twarz. Nie denerwuj się i nie traktuj tego przesadnie poważnie. Tyron Woodley, były mistrz wagi półśredniej U F C, skrytykował system wynagrodzeń w organizacji, poruszając kwestię nierówności płac. Woodley stwierdził: wiele razy kłóciłem się z U F C w twojej sprawie. W N B A taki Steph Curry świetnie rzuca trójki i zarabia najwyższe pieniądze, a w U F C D J, który jedenaście razy sięgał po pas, dostawał tyle samo co Donald Cerrone, który nigdy nie zdobył pasa. Cowboy zarabiał trzysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów, a nigdy nawet się do niego nie zbliżył. Proponowali mu każdego rywala i walczył nawet z kontuzją, ale do mnie to nie przemawia.
Gordon Ryan, znany grappler, poinformował na mediach społecznościowych o swoich problemach zdrowotnych. Ostatni miesiąc spędził w łóżku, z kłopotami żołądkowymi i stracił dziewięć kilogramów wagi. W mediach napisał, cytując: przez ostatni miesiąc w zasadzie byłem przykuty do łóżka. Praktycznie nie mogłem jeść ani trenować. Dziś udało mi się zrobić coś więcej niż lekki trening. Schudłem dziewięć kilogramów. Teraz mieszczę się w limicie kategorii półciężkiej. Pewnie jestem najlepiej dociętym gościem na świecie. Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.